Już będzie Sylwester, jest 54 i się szykujemy. Zaraz będziemy wychodzić na ulicę. Wam pokażemy, jak jest fajnie. Już strzelają. Poczekajcie. Zaraz wyjdziemy na dwór, poczekajcie. Dobra, już się szykujemy, mamy zimne ognie. O, ale się ekscytuję. Pomalowana. O, co nie, Wika? Jak się czujesz? A ty? Wiesz. Też. Poczekajcie, musimy wyjść na dwór.
Szczęśliwego nowego roku!
2025!
Stara już jesteś!
Trochę tak! Pokaż tam! Jesteś gwiazdą. Ale ładnie.
Ślicznie tam daleko widać. Poczekaj, poczekaj, nagram cię, jak pijesz. Poczekaj jeszcze raz.
Ja to potem pozbieram. Dobra. Ogólnie serio wszystkim życzę szczęśliwego nowego roku. Dużo życzeń, marzeń, wszystkiego życzę. Co najlepsze. Mogę, ja chcę, to jest za nowy rok.
Uważaj, Natasza! Ej, Natasza, to jest słodkie! Natiś!